O kurwa.
Ciut szybciej, a co on jest?
No to dawaj, Pakinio.
Duracell?
To jest to Damian grasz na obronie ogólnie dzisiaj?
Ja gram w ataku.
Nie, bo tak patrzę, z kim się w razie czego będziemy z tyłu zmieniać, bo wy wszyscy z przodu nie gracie.
Mieszanie.
Przygotujmy się na ostatnie 5 minut, Krups.
Nie, ja wiem, ale wiesz, kontuzja, nie daj Boże, na przykład było tak, że kto padł, ktoś tam padł.
Martin.
Nie, na serwisie. Padł ktoś.
No Martin.
Nie.
Martyn.
No, nie.
Nie, Martyn, ja się z Martynem nie widziałem już kilka tam tygodni.
Fabian albo Jero.
O, Fabian padł.
A co tam się stało?
Nie, Fabian padł, coś tam się stało, ale już nie wrócił.
Nie, Fabian, no. Słuchaj, Widziałem.
Ale co, może normalnie grać?
Tak, znaczy, chyba tak.
Ale technologię teraz mają w tej gwardii.
Weź, spokojnie.
Niedługo treningi będą nagrywać.
Podnieść się? Podnieść? No i to.
Radek, weź, bo twoją białą czuprynę widać tylko.
Włosy farbowałeś tam? Nie wiem.
Nie mam pół
Krupiński.
Ja jestem wystarczająco gorący człowiek.
litra. Ej, jo, może pół litra wypił pewnie przed meczem.
Nie, to naturalne ciepło.
Jesteś dobrym człowiekiem, tak?
Powiedziałbym, że ciepłym, ale...
Ja cię tu próbuję w dobrym świetle postawić.
Nazywaj to jak chcesz.
Kurde.
Nie no, zaraz możemy tak.
A Fogler gra w jakiejś drużynie? Czy tam grał?
Ale tak wiesz, a to zaraz, tylko...
No gra, gra.
No to nie.
Chyba grał, ale nie wiem, czy jeszcze gra.
O kurde, prosto. Tak bardziej, wyżej. Bo widzę, że...
No ale boisko to nie więzienie, nie?
Normalnie on by się na komentatora nadawał.
Tu ładnie.
Co powiesz o dzisiejszym spotkaniu?
No jest taki rozpoznawczy meczyk.
No ta osiemnastka, co przyszła do nas z Sewilli, to... Niestety, poniżej oczekiwań dzisiaj gra. Zobacz, jaki zagubiony. No, niestety.
Nagraj to, później mu pokażemy.
No nie dać coś z wątroby.
Z krzyża, jak to mówią.
Na razie nie ma co.
Te automatyzmy.
Jak Sevilla w Lidze Europy.
Co sądzisz o tej formacji?
Ale nie podpowiadamy, tak? Nie podpowiadamy.
To nie sprawdzam.
O, jest.
Dobrze!
1, 1, 0, jak nic. Nie no.
No mówię, że ten z Sewilli to słaby, no.
Kurwa.
Kurwa!
Jak leci.
Dobrze! Dobrze! Bierz go!
No Fogler co zrobi Fogler?
No biegi, na biegi, na biegi.
Sam idzie. Ale nie!
Nie!
Ja,
Ja!
O!
no.
A ja myślałem, że od słupeczka, nie?
No.
Jako taki nasz, można powiedzieć, jak się mówi?
Seksiak?
Nie! To jeszcze tak mnie nie pogięło, że cię tak nazwać.
Co?
Jak to się mówi?
No.
Nasz pastor klubowy. Ale nie no, tak patrząc na formę Realu i Barcy, to nie jest jakoś fenomenalnie.
A im 3 gola strzeliłem. Debiut miałem.
Tak? A,
No.
Pamiętam, że pierwszy mecz Abreu.
Atletico pewnie.
Chociaż ja nie rozumiem, co się
O.
3 gole, żebym strzelił.
działo w głowach zarządu, że oni pozbyli się Suareza, zostawili Griezmanna.
Generał.
Do teraz tego nie wiem.
No to.
Bo może Griezmann jest przystojniejszy.
Patrz na przykład na Johnny'ego. Johnny to jest taki nasz Griezmann, widzisz? Zobacz, jak biega.
Nie obrażaj go. No, on cię jawnie obraża.
Co?
Powiedział, że jesteś naszym Griezmannem.
Ale Griezmann w kadrze na przykład dobrze gra.
I cię obraził teraz. No ale my nie jesteśmy w kadrze, tylko w klubie. Jakbyśmy byli, nie wiem, w kadrze, no to dobra, to by był komplement.
Kadra Playareny?
No to co Griezmann robi na boisku?
O!
To nie jest obrazek.
A!
Jego wszystkie... A mam Katolu Sterlinga, nie?
Dzisiaj cały mecz. Przyszedłem i miałbym cały mecz, abyśmy wygrali, to by się opłacało.
On dostaje piłkę tam z boku, powiedzmy, nie? Coś jak Cichy zagrał do mnie tydzień temu, nie?
No.
Pamiętasz?
Słyszę, ale teraz coś tak motywująco działa, że pan Ronald Koeman.
No ale Gary
Bo jest jak Sterling.
Koeman?
Medel już nie gra w Sewilli.
Koeman czy Koeman się mówi?
Ojej.
To jest taki Sterling.
A nie wiem, sobie to
No jest.
Głowa w dół i lecisz.
Holender, a oni mają takie chujowe te nazwiska.
Mi
O
O kurde.
chodzi o strzały.
ja!
W sensie
No nie, no stoi pusty, no nie.
Nie.
Ale szybka nóżka.
No.
Uwaga, nie kłócimy się.
Podaj chuju, podaj!
<laughs>
O, leci.
Z jakiego to filmu było?
Co?
Nic śmiesznego.
A.
A, to z pazurą.
No.
Się boję wejść.
Hasło, ten slogan, jo?
Nie no, nie.
Coś zepsuję.
Aż się zlękłem, cichojem.
Wejść i zepsujesz coś.
Zawodnik przejdzie czterech zawodników.
Nie zrozumiałem, jak przekazuję. W środku!
Pozostałe to nie jest tylko i wyłącznie twoja.
Idźcie lepiej po piłkę, a nie naokoło. No nie, no ale ty biegasz naokoło boiska?
Tu idzie ziomek.
Ale nawet nie wiem, gdzie jest ta piłka. No tam na rogu, na pójdziesz, to zobaczysz. No a to wy wybiliście, to czemu ją leczyć? No to idź, jak jesteś taki cwany, nie wiem, gdzie ona leży.
Godzina na rozszerzonej fizyce, pierwszy tydzień. Się ma to doświadczenie, nie? Nieważne, to była lekcja wprowadzająca, że sobie zmienić teraz codziennie, bo nie mogłem sobie jeszcze customizować.
Teraz będzie bomba, patrz.
Teraz bomba. Kurde, ale szczuba.
Ale szło. No jaka ma takie strzały szczuba, nie?
A Kaka robi wszystkich i strzela gola. Trochę jak nic.
Ostatnią poprzeczkę. No i patrz, znowu będzie słupek. To bania była czy obronił?
O kurde.
Banią zanie.
Obiektyw to musi być przedłużenie swojego oka. Tam gdzie się patrzysz, tam nagrywasz. A jak
A ty patrz.
<laughs>
trzymasz kamerę na kutasie, to wtedy nie dobrze.
A i w sumie dobrze. <laughs> To będzie łatwiej.
Tego tekstu trzeba.
No chyba, że to jest jakiś wstęp do pornola, to wtedy może tak, ale nie czytałem scenariusza tak dokładnie, żebym, nie wiem, tam było coś wspomniane o
Porno dla dzieci z życia mojego kutaska. <laughs> Albo
Bomba!
El Primo.
ejakulacja mini plemnika. O. Do 100 tysięcy kartaców, żeby być family friendly na tym kanale Gwardii.
Ty to jest agent, nie? Kurde, nie mogę.
No weź, to mają tyle ludzi, nie może żadna się skoczyć po piłkę?
Czyli dalej 0-0, tak?
Oj! Groźnie.
1-0? Nie, dobra, nie. Oj, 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 oj.
Ładny stadion tam mają, nie?
No.
No. To co? Co tu gra pierwsza liga? Nie, bo... Nie, a nie makaron, ja wszystko kontroluję tak, co się dzieje.
No.
Wiedziałem.
Smugi, smugi!
Ja już się zaczynam.
Nie, no nie stosujcie Krupsa, kurwa.
Nie no dobra, nie podjudzaj.
Pany, mecz jak mecz.
Bo zaraz się stoi. Mordę.
Zostań, Krups.
Ja chyba gra na skrzydle?
W ogóle? Ale i tak, myślę, jakby przeszło, no i tak on już by to wyjął.
Ale tak będzie.
Ready.
Albo by nie zauważył za dobrze piłki.
Nie.
Jestem gotowy. Trzy gola strzelę?
Umiejętnie, nie?
Oj, tak jak i czas.
Staram się.
Tak.
Ustaw już grę, ustaw grę! Szybciej gierkę, weź tam stara.
Linię, no wyjdź jeden.
Co?
Bardzo kukurydzę, wy macie jakieś obrazy. To jest. Dobrze. Jeszcze to możemy wyciągnąć.
Jest?